Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Szkoły Skilla, którego partnerem jest NTT System. Dzisiaj jest z nami ekspert od spraw komputerowych, czyli Technokrata.
Siemanko, fajnie uczestniczyć w takiej zacnej inicjatywie.
Słuchaj Benek, skąd u Ciebie w ogóle zamiłowanie do sprzętu i technologii?
No standardowo z gier, nie? Na początku jak byłem dzieciakiem, chciałem mieć sprzęt do grania. No i pierwszy komputer, wiadomo, był zorganizowany gdzieś tam przez rodziców, ale później jak ten komputer już nie domagał, sam zacząłem się interesować tym, co zrobić albo skąd dorwać sprzęt taki, który spełniałby te wymagania i żebym mógł sobie grać w najnowsze gierki, więc zacząłem o tym czytać, rozwijać się, no i prawda jest taka, że już ta pasja z gier przesunęła się na sprzęt tak naprawdę. Oczywiście gry są cały czas bardzo istotne, bo nie ma sprzętu gamingowego bez tak naprawdę grania, nie? Bez gier, bez kompa. No ale jednak jakoś teraz najistotniejszy jest ten sprzęt, żeby dostarczać ludziom wiedzę na ten temat i rozwijać ich też zainteresowania w tym kierunku.
Słuchaj, a uważasz, że sprzęt jest potrzebny, żeby osiągnąć sukces w gierkach FPS?
Myślę, że tak, że w e-sporcie, zwłaszcza w FPS-ach, jak praktycznie w żadnym innym, czy to klasycznym sporcie, czy w żadnych innych grach, sprzęt niezawodny, taki, który nie będzie nam przeszkadzał w turnieju, no bo wiadomo, jak trenujemy sami w domu, jeżeli on zawiedzie, to nie ma tragedii, aczkolwiek jest to irytujące. W momencie, kiedy na turnieju nam sprzęt wysiada, gramy na przykład turniej online od siebie z domu, nasz komp nie domaga, musimy pauzować grę, no to wtedy rozbija nas to psychicznie i wydaje mi się, że no, dobry sprzęt to jest absolutnie podstawa. To nie musi być najlepszy sprzęt, ale to przede wszystkim musi być solidny sprzęt, tak żeby cały czas te gry działały nam stabilnie, z dobrym FPS-em, bo na pewnym poziomie też wydaje mi się, że sam sprzęt zaczyna robić różnicę. Jak na samym początku jesteśmy w stanie się rozwinąć na sprzęcie, który jest w miarę podstawowy, tak później, żeby już na pewny poziom wejść półprofesjonalny, a tym bardziej profesjonalny, no to ten sprzęt nie może zawodzić i musi mieć taką jakość, żeby sprzęt między nami a przeciwnikiem nie robił różnicy, tylko skill.
No ja sam wiem po sobie, bo też jestem profesjonalnym graczem, więc ludzie tak właśnie myślą, że na tym wyższym poziomie, o, ktoś mówi, ja sobie mogę grać na 100 FPS-ach, a to jednak nie jest tak, bo na tym wyższym poziomie już te takie minimalne rzeczy mają jakby ogromne odniesienie do tego, co się dzieje i po prostu profesjonalny gracz potrzebuje tego sprzętu z najwyższej półki, żeby czuć się komfortowo, no bo wiadomo, jak się czuje komfortowo, no to automatycznie lepiej gra. Ale właśnie ludzie, którzy tak nie siedzą w tym, no to nie potrafią tego tak do końca zrozumieć, że o, ja mam taki, taki sprzęt i sobie gram. Tak samo jest właśnie nawet jeśli chodzi o myszkę czy inne sprzęty, no wiadomo, ja na przykład wiem po sobie, że sam na innej myszce to nie potrafię grać.
Dokładnie. Tak.
Już się przyzwyczaiłem do jednej myszki, na której gram x lat i jakbym miał się teraz przerzucać, to naprawdę sprawia mi to problem i myślę, że to sprawia problem każdemu profesjonalnemu graczu, tylko że no niektórzy wiadomo się zaadaptują szybciej, a niektórzy wolniej. A tak już <clears throat> Odbiegając trochę od tematu, bo ty skończyłeś szkołę sportową, tak?
Tak, <laughs> to taki fun fact z mojego życia, że właśnie skończyłem podyplomowe studia e-sportowe, no właśnie z pasji do gier e-sportowych, bo klasyczne gry swoją drogą, ale jednak ten e-sport i cała ta otoczka dookoła niego bardzo mnie interesuje. Poszedłem na takie studia podyplomowe, no i dużo, dużo ciekawych rzeczy można się tam dowiedzieć o kulisach e-sportu, właśnie też o sprzęcie, jakie jest podejście graczy co do sprzętu i do treningów e-sportowych, więc fajna sprawa, jeżeli chce się pogłębić wiedzę na ten temat. Natomiast taka wiedza no niekoniecznie każdemu jest potrzebna, prawda? Jakby całym takim największą istotą e-sportu jest trening, trening, jeszcze raz trening, no i ten dobry sprzęt. Ja to zawsze będę podkreślał, że dobry sprzęt, który nie będzie nas zawodził, nie będzie nam przeszkadzał w treningu, to jest świetna sprawa. A jak komuś by się nudziło i chciał jeszcze pogłębiać, czy też iść bardziej w kierunku e-sportu, bo wiadomo, nie tylko gracze to e-sport. Teraz wokół e-sportu mamy całą organizację, mamy cały management organizacji, mamy trenerów, mamy analizatorów gier, więc jest cała masa takiej otoczki, w której można się rozwijać, nawet jeżeli nasz profesjonalny gaming nie wejdzie na właściwe tory, no bo wiadomo, to jest jak z piłką nożną, nie każdy będzie grał w pierwszej lidze, nie każdy będzie Lewandowskim, nie?
No tak, ten właśnie nawet nie ma co mówić, bo e-sport się strasznie rozwinął. Kiedyś nawet jak ja zaczynałem, to było 5 graczy i w ogóle się nie mówiło o trenerach, tak? A potem ktoś pierwszy wyszedł z tym trendem od trenerów i się tak na to dziwnie patrzyło, a teraz potem każdy, że trenera, teraz jeszcze oprócz trenera są osoby specjalnie do analizy, no już tak to się rozwinęło, bo po prostu każdy chce iść do przodu i być jak najlepszym.
Dokładnie.
No i wiadomo, no jak już każdy dąży w tym kierunku, żeby grać jak najlepiej, no to trzeba takie rzeczy robić po prostu. A jeszcze a propos sprzętu, to tutaj mamy właśnie komputer od NTT, który jest oficjalnym komputerem Mistrzostw Polski. Mógłbyś tutaj coś nam o nim powiedzieć?
No cóż, no, <laughs> powiem szczerze tak, mając taki sprzęt, to za bardzo nie muszę doradzać w kwestii sprzętu, bo to jest tak, że dużo, zwłaszcza młodych graczy ma tak, że chce dowiedzieć się, jak wyciągnąć więcej FPS-ów z CS-a, bo im więcej, to wiadomo, tym płynniejsza ta gra. Natomiast no, fajnie, jak się ma taki komputer, który jest certyfikowany, no to to jest sprzęt, który no, daje nam taką pewność, że to jest poskładane z głową, wszystko jest dobrane odpowiednio, no i da nam, zwłaszcza w grach e-sportowych, które nie mają tak dużych wymagań jak gry takie duże, tytuły AAA tak zwane, nie mają takich wymagań, no to taki komputer da nam tu świetną wydajność i przede wszystkim stabilną grę, więc ja jestem osobiście mega zwolennikiem gotowych komputerów. W Polsce przez jakiś czas był taki negatywny PR stworzony przez choćby tak, że każdy musi poskładać, nie?
Taka moda na tworzenie. Mhm.
Bo jednak jak kupi się gotowca, to był taki PR zrobiony przez serwisy aukcyjne, że jak gotowiec to złe, ale jest masę firm, między innymi właśnie NTT i swoją serią dla ESL-a, które są certyfikowane. Wiemy, że to jest firma duża z doświadczeniem i nie składają to ludzie, którzy chcą nas oszukać i sprzedać nam sprzęt, który no, jest średniej jakości, Tylko dostarczają taki sprzęt, żeby za kilka lat, jak będzie on wymagał upgrade'u, żebyśmy znowu do nich wrócili po sprawdzony sprzęt. I tak to najczęściej bywa, bo dużo graczy nie skupia się na sprzęcie, tak? Ja mam kuzyna, który jest programistą i on nie do końca nawet wie, na czym programuje, ale jest świetnym programistą. Tak samo jest z graczami. Świetnie grają, ale niekoniecznie interesuje ich, co jest w kompie. Uderzają wtedy do specjalistów, mają certyfikat i wiedzą, że komp, na którym grają, nigdy ich nie zawiedzie. To jest spoko opcja, jestem mega fanem takich rozwiązań.
Okej, a tutaj mam jeszcze laptopa z Hero. Mógłbyś mi powiedzieć, czy takie laptopy to też jest jakaś dobra właśnie alternatywa dla graczy?
Jak najbardziej. Ja akurat z tymi laptopami miałem sporo do czynienia, testowałem je. Te laptopy praktycznie wszystkie mają już matrycę 144 Hz. To jak sam wiesz, to już jest taka podstawa absolutna, jeżeli chodzi o wejście do e-sportu, nie? 144 Hz na 60 Hz już przeciwnik może mieć nad nami przewagę. 144 Hz mamy dużo płynniejszy obraz, nie uciekają nam te klatki. Jak ktoś się tylko lekko wychyli na daście, od razu jesteśmy go w stanie sprzątnąć z AWP. A no, jak mamy te 60 klatek, to ten 1 czy 2 piksele, gdzie widzielibyśmy już tą osobę, mogą nam umknąć. I laptopy już są pod tym kątem właśnie robione, żeby mogły być alternatywą dla PC-ów, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie poskładanie PC-ta samemu, zakup karty graficznej to bardzo kosztowna rzecz. Tutaj laptopy no, przez ostatni rok wysunęły się na prowadzenie, jeżeli chodzi o taki stosunek właśnie ceny do jakości, do tego, jak możemy wejść w to granie. Bardzo mi się podoba taka opcja. Przez jakiś czas na swoim kanale też polecałem laptopy jako alternatywę dla PC-ta właśnie w dzisiejszych czasach, że wychodzą lepiej. No i można, wiadomo, na tym grać tak samo dobrze jak na PC-cie. W przyszłości możemy dokupić monitor, wiadomo, peryferia zawsze też możemy dokupić do takiego laptopa i może on nam służyć dokładnie tak samo jak PC. Ta kwestia, którą najczęściej uznajemy za plus w PC-tach, czyli możliwość rozbudowy, dla osób, które i tak nie planują pogłębiać swojej wiedzy w kwestii komputerów, że na własną rękę będą rozbudowywać takiego peceta, no to właściwie laptop i PC dla nich jest zupełnie tym samym. Więc lepiej na samym początku nawet często kupić laptopa, bo mamy świetny monitor 144 Hz, dokupujemy do tego dobrą myszkę, bo to jest podstawa też w grach e-sportowych. Możemy dokupić sobie klawiaturę albo grać na klawiaturze z laptopa. Tutaj akurat jest dowolność, jak komuś wygodnie, a w przyszłości możemy się rozwijać, możemy sobie kupić czy to większy monitor dla ergonomii tego ustawienia, bo to jest akurat minus laptopa, że nie możemy tego ekranu tak ustawić sobie odpowiednio na wysokości oczu, ale zawsze są jakieś też podkładki pod laptopa, więc Ja zawsze laptopy jako alternatywę też będę śmiało polecał.
No właśnie, a propos jeszcze tych herców, to tak jak mówisz, no ja jak się przestawiłem już potem gram na 144, 240, to jak przechodziłem potem na 60 herców czy 75, to po prostu jak ruszałem myszką, to już samo to mnie denerwowało i ciężko mi nawet było po pulpicie coś robić, bo gdzieś tak wewnętrznie mnie to denerwowało.
Tak. Dokładnie.
No jeszcze mam takie pytanie właśnie, jak się wypowiesz odnośnie systemów operacyjnych? Czy trzeba o nie jakoś specjalnie dbać?
O, zdecydowanie, bo dużo osób nie przykłada uwagi do tego, po jakich stronach chodzą, czy też coś ściągają z neta, jakąś apkę instalują, nie zwracają na to uwagi, że razem z tą apką doinstalowuje nam się milion jakichś antywirusów, które niczego nie wnoszą, jakieś cleanery systemu, które tak naprawdę tylko zamulają nam system i jest to o tyle niebezpieczne, że nawet z najlepszej maszyny, taką jak na przykład mamy tutaj, czy z takiego świetnego laptopa, no mogą nam zrobić coś, co nie będzie działać odpowiednio. Będziemy mieli drastyczne spadki FPS-ów w grach, przez to, że cała masa różnych procesów nam działa w tle, więc tutaj ja zdecydowanie zalecam wszystkim ostrożność, jeżeli chodzi o właśnie system, o instalowanie aplikacji. 10 razy sprawdzić, co instalujemy, z jakiego źródła instalujemy. W ogóle jeżeli nie jest nam to konieczne, tylko jakiś kolega nam powiedział, że da nam to więcej FPS-ów, to jest w ogóle mit, nie ma takich aplikacji, które by jakoś nam podbijały ilość FPS-ów. Nie instalujmy takich rzeczy, bo jakby skutek będzie odwrotny. Niby będziemy mieli aplikację, która nam daje FPS, a tak naprawdę będziemy ich mieli jeszcze mniej. Nawarstwi nam się ta baza aplikacji w tle i po prostu zamuli nam cały komputer, będziemy musieli robić reinstalkę systemu.
No, ja też właśnie jestem tego zdania, że im mniej rzeczy na tym komputerze, tym lepiej na tym wychodzimy tak naprawdę.
Dokładnie tak. No, najlepszym rozwiązaniem byłoby tak naprawdę, jeżeli chcemy w 100% mieć ten komputer tylko i wyłącznie do treningów czy do grania, no to mieć tą jedną grę, w którą gramy, CS na przykład, i tak naprawdę nie instalować na ten komputer zupełnie nic innego. To jest taka idealna sytuacja. Wiadomo, że jak mamy kompa, często służy nam do wielu innych zadań, natomiast w idealnej sytuacji najlepiej trzymać jak najmniejszą ilość aplikacji poza tym, co jest absolutnie niezbędne do tego, że na przykład rozwijamy się jako zawodnik e-sportowy.
No właśnie, ja też się stosuję do tego typu, że właśnie ja tak jak gram, to tak samo mam tylko jedną grę i przeważnie przeglądarka i nic więcej tam nie instaluję, żeby nic mi nie zaśmiecało tego systemu.
Bardzo dobrze.
Dobra, Benek, dzięki za tą rozmowę. Tutaj bardziej rozmawialiśmy oczywiście teoretycznie, a teraz może przejdziemy sobie właśnie do tej części praktycznej. Jesteśmy już przy naszym stanowisku. Teraz Technokrata pokaże nam kilka trików, które możemy zastosować w systemie i opowie trochę o sprzęcie, który tutaj mamy.
Ok, więc działać będziemy na komputerze NTT Game X. No i tak jak wcześniej wspominaliśmy, jest to komputer certyfikowany do właśnie grania e-sportowego. Tutaj mamy nasz pulpit i system. Akurat tak jak wcześniej wspominaliśmy o tym, żeby system trzymać możliwie jak najbardziej czysty, no to tutaj mamy właśnie przykład jak najbardziej czystego systemu. Ale to nie znaczy, że nie pokażę Wam, jak u Was może wyglądać system który ma procesy w tle, które przeszkadzają i właśnie zabierają niepotrzebnie moc naszego komputera. Więc na dobry początek możemy sprawdzić sobie w menedżerze zadań, czy jakieś zadanie nie pożera nam systemu. I tutaj wchodzimy sobie w menedżer zadań i sortujemy po zużyciu na przykład procesora. Jak widzicie, tutaj procesor jest używany w zaledwie 1-2% i to nie jest wysokie zużycie. Możemy wysortować po procesorze graficznym. I tak, tutaj zużycie jest wysokie, ale wiemy, co nam zużywa tą moc komputera. Jeżeli widzicie tutaj jakieś procesy, będąc na pulpicie, więc teoretycznie nic nie powinno zużywać waszego komputera, które zabierają około 10, 15, 20 i więcej procent, po prostu najlepszym sposobem jest wgooglować nazwę tego procesu i tam często na forum będziecie mieli, co to jest i czy musicie to usunąć. Możecie zakończyć proces, a jeszcze dalej posunąłbym się, czyli znalezienie tej aplikacji i najlepiej odinstalowanie jej, jeżeli to nie jest część naszego systemu. Krok numer 2 to na przykład aplikacje, które startują wraz z naszym systemem. Ta ilość powinna być możliwie jak najmniejsza. Są oczywiście aplikacje, które są niezbędne, jak na przykład sterownik audio, ale jeżeli już na przykład nie korzystacie z OneDrive'a czy ze Spotify, to nie chcecie, żeby ona startowała razem z systemem i po prostu ją tutaj wyłączacie. Są to najprostsze kroki. Na zaśmieconych komputerach ta ilość aplikacji może być bardzo duża, może być tu nawet 20-30 różnych śmieciowych aplikacji, które będą zabierać Wam moc komputera. Podobnie tutaj te procesy zużywające bardzo dużą ilość naszych zasobów też będą tutaj się wyświetlać w znacznie większej ilości niż na naszym czystym komputerze, który nie spala zasobów na niepotrzebne procesy i daje 100% do grania.
Rozmowę o systemie mamy już za sobą, więc teraz przejdziemy płynnie do rozmowy o sprzęcie komputerowym.
Dobrze, więc na przykładzie naszego komputera od NTT, co jest najważniejsze w komputerze do gier sportowych? Oczywiście procesor oraz karta graficzna. Takie minimum, jeżeli chodzi o RAM na przykład, to jest też trzeci ważny element, ale on jest zazwyczaj stały. 16 GB pamięci RAM, tak jak mamy tutaj, i to jest zupełnie wystarczające. Natomiast kolejne aspekty to oczywiście karta graficzna i procesor. Gry e-sportowe cały czas najmocniej z wszystkich tytułów obciążają procesor, więc mamy tutaj i7 10 generacji 10700K, bardzo dobry ośmiordzeniowy 16-wątkowy procesor, który da sobie radę we wszystkich tytułach, i najnowsza seria kart graficznych RTX. Ona oczywiście odpowiada za generowanie grafiki w naszej grze. Tak jak procesor odpowiada za wszystkie obliczenia związane z lotem kuli, na przykład z poruszaniem się naszych postaci, tak grafika pokazuje nam to na ekranie.
Jeżeli chodzi o procesory, tutaj Intel zawsze przodował, jeżeli chodzi o wspieranie e-sportowców. Był partnerem wielu imprez sportowych i stabilność naszego procesora, brak problemów ze sterownikami, to jest to, co dla e-sportowca jest ważne. Z kolei karta graficzna może być ważna pod kilkoma aspektami. Oprócz samej mocy, jaką generuje w grach, no tutaj 3060 myślę, że zapewnia nam zupełnie wystarczającą wydajność i daje radę absolutnie w każdym tytule i myślę, że możesz powiedzieć więcej, bo z tego co kojarzę, to masz ten sam model.
Tak, akurat ja miałem starą kartę, ostatnio właśnie dostałem RTX 3060 i u mnie sprawuje się świetnie, także
No właśnie i jeszcze z tego co wiem, to streamujesz, a właśnie to jest bardzo dobry pomysł, jeżeli chcemy łączyć grę i trening profesjonalny ze streamingiem, jak robi zresztą wielu profesjonalnych graczy.
tak.
Karta graficzna wyposażona w encoder, gdzie stream nie obciąża nam gry, więc mamy idealnie tą samą wydajność, którą byśmy mieli nie streamując, a tak możemy upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Grać, streamować, gdzie streaming absolutnie nie wpływa na jakość naszej rozgrywki. Dzięki temu, no tak jak zresztą Ty też robisz, nie? Trenujesz, a jednocześnie streamujesz. Robi tak cała masa profesjonalnych graczy. No i takie rozwiązanie właśnie zalecałbym dla tych młodych graczy, którzy oprócz treningu, oprócz rozwijania się jako profesjonalny gracz, chcieliby się rozwinąć na przykład jako streamer.
Tak, ja zawsze o tym mówiłem właśnie, że oprócz grania warto jest streamować, bo po prostu ludzie przychodzą, poznają cię i jakby możemy zawsze pokazać się jakiejś szerszej społeczności.
Dokładnie tak. Dobra, a jak już jesteśmy przy NVIDII, to warto wspomnieć o panelach ustawień kart graficznych. Nie tyczy się to tylko tej marki, ale większość marek może mieć takie ustawienia. I tutaj jedna z podstawowych rzeczy, jakie warto ustawić sobie na początku, jeszcze jak mamy świeży komputer, przechodzimy sobie do zarządzania ustawieniami 3D. W różnych kartach graficznych różnie może się to nazywać. My zrobimy to na przykładzie właśnie tutaj naszej obecnej karty z serii RTX i szukamy czegoś takiego jak synchronizacja pionowa. I to wyłączamy, ponieważ to będzie nam ograniczać ilość klatek na sekundę do częstotliwości odświeżania monitora, a warto tych klatek jednak mieć więcej, czyli jak mamy monitor nawet 60 Hz, ale tutaj zalecamy oczywiście 144, żeby tych klatek było jeszcze więcej. Drugą rzeczą, którą możemy zoptymalizować, jest to kontrola zarządzania energią. I tutaj mamy tryb zarządzania energią, jest ustawiony na normalny. Ustawmy sobie preferuj maksymalną wydajność. I to jest to, co na sam początek zawsze warto sobie ustawić. Pozwoli nam to nawet na kilka, kilkanaście FPS-ów więcej w grze, więc warto wiedzieć o takich rzeczach i na sam początek zawsze sobie coś takiego ustawić. Myślę, że u siebie masz ustawione, nie?
Tak, to są dwie rzeczy, które od razu ustawiam na samym początku, ale myślę też, że można wspomnieć o tym, że właśnie w tej serii RTX jest nowa opcja, czyli tryb niskiego opóźnienia.
I polecałbym sobie też to ustawić właśnie na włączone.
Tak, to są takie technologie, które pozwalają zminimalizować ten input lag, jaki pojawia się od momentu, kiedy klikamy myszkę do reakcji na ekranie. Ten sygnał, wiadomo, musi polecieć. Czy to po kablu, czy bezprzewodowo. Właśnie te karty pozwalają zniwelować opóźnienie i uzyskać jeszcze szybszą reakcję w grze. No i to są technologie, które realnie dają tutaj przewagę jednak nad przeciwnikiem.
Porozmawialiśmy sobie już trochę o naszym komputerze stacjonarnym, który tu się znajduje, ale oprócz tego mamy jeszcze alternatywę w postaci laptopa, więc może opowiesz coś nam o tym, Benek?
No cóż, tutaj nie ma dużo do opowiadania, bo tak naprawdę w zmienionej formie, zmniejszonej, kompaktowej mamy praktycznie to samo, co tutaj. Owszem, są to peryferia, które działają tam na niższych napięciach, więc ta wydajność nieznacznie może się różnić, ale za to mamy oczywiście kompaktową formę. Jeżeli ktoś jest mobilny, jeżeli ktoś często zmienia miejsce położenia, no to taki laptop do treningów będzie idealną propozycją. Matryca też jest 144 Hz, więc propozycja pod oczywiście e-sport jest jak najbardziej tutaj uzasadniona. No a do tego oczywiście możemy sobie sprawić peryferia identyczne jak w przypadku PC-ta, co oczywiście jest bardzo ważne dla e-sportowca.
Tak, jeśli już rozmawiamy o peryferiach, to właśnie ja polecałbym nie patrzeć na to, na jakim sprzęcie gra ktoś, tylko indywidualnie sobie to dobierać, może nawet zamówić, zawsze odesłać, ale sprawdzić, czy nam na przykład myszka dobrze leży, czy nam się klawiatura odpowiada, bo przede wszystkim liczy się jakby komfort gry dla gracza.
Oczywiście komfort jest bardzo ważny i to jest indywidualna kwestia, ale możemy poradzić się w internecie przy różnych poradników, czy na przykład słuchawki dobrze pozycjonują, co w CS-ie jest niezmiernie ważne, bo możemy najpierw usłyszeć przeciwnika, z której strony się zbliża, a dopiero później go zobaczyć. Odpowiedni sensor w myszce, czy choćby klawiatury mechaniczne, które pozwalają lepiej wypracować pamięć mięśniową, jeżeli chodzi o wychylanie się za ściany, co jest oczywiście bardzo ważne. To podsumowując, w komputerze do e-sportu najważniejszy jest oczywiście procesor oraz karta graficzna i to, co mówiliśmy o systemie. Trzymajmy nasz system możliwie jak najbardziej czysty, bez zbędnych aplikacji w tle. No i trenujmy dużo.
Dzięki, Benek, za dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że sporo z niej wynieśliście. A jeśli jesteście zainteresowani komputerami z serii NTT Game oraz akcesoriami i laptopami Hero, to link znajdziecie w opisie.